Siemano, jesteśmy już na kolejnej plaży. Tutaj dokładnie Wam dam napisy, jak ona w pełni się nazywa. Charakteryzuje się tym, że ma tutaj takie fajne brązowe, pomarańczowe skałki, które trochę przypominają taki klimat westernu, kanionu. Bardzo ładnie się prezentuje, ale zauważyliśmy tutaj, kiedy przechodziliśmy wzdłuż, mimo tego, że to nie jest pierwszy tak naprawdę widok od pobytu naszego tutaj, tylko już wcześniej to zauważyliśmy, ale tutaj w szczególności dużo kobiet opala się znowu ponownie bez górnej części ubioru, stroju kąpielowego, także jeśli macie ochotę, drogie panie, przyjść opalić pewne części ciała, nie krępujcie się, nie będziecie tutaj same, bo te inne panie również w taki sposób się opalają. Plaża jest dość fajna. Oczywiście też znajduje się na miejscu ratownik, więc jest ona obserwowana. Jest gastronomia, jest toaleta, jest też duży parking, gdzie można zostawić autko i podjechać. Kilka jest tutaj jachtów. No i ogólnie nieco się wyróżnia od pozostałych plaż, jakie są na Ibizie, więc na pewno jak tutaj przyjedziecie, poczujecie się, że ona jest wyjątkowa i zupełnie inna, jeśli chodzi o widok. Jak widzicie, tutaj się plaża składa z dwóch części, z prawej i lewej, a pomiędzy jest takie przejście, z którego się wychodzi z parkingu i do restauracji można przejść. Jest dzisiaj bardzo gorąco, się rozpływamy aż na plaży na słońcu, więc zaraz zmykamy. Pójdziemy jeszcze tutaj na górę zobaczyć, jak wygląda widok na tych ala klifach. Tutaj też możecie zauważyć samoloty, które tutaj przelatują. Nie wiem, czy na lotnisko, czy z lotniska, ale chyba dopiero na lotnisko lądują, ponieważ co chwilę widać samolot, który się wyłania z tamtej strony i normalnie przelatuje przez plażę, więc to taki dodatek podczas waszego tutaj przebywania. Też się znajduje tutaj mały obszar leśny.
Więc pewnie też jakieś trasy, wyznaczone ścieżki, żeby sobie wchodzić. Mamy właśnie tutaj restaurację, w której jest nieco cieniu, więc również jak już za długo czasu będziecie przebywać na plaży, możecie tutaj się schować przed słoneczkiem. A teraz ruszamy po ścieżce, żeby zobaczyć, jak to wygląda od góry. Widzicie, tak tutaj się to prezentuje od góry. Co chwilę słychać samolot. Od góry tutaj fajnie to wszystko wygląda. Fajne tutaj zimniejsze powietrze, wiaterek jest. Spójrzcie, jakie tutaj są ostre zakończenia. Niebezpieczne, więc lepiej nie podchodzić tutaj aż tak blisko. Generalnie też są informacje, żeby unikać przechodzenia tuż obok ścianek, ponieważ grunt może się osuwać. Ale widzę, że mnóstwo osób właśnie pod samymi tymi ala brzegami, ściankami się rozkłada, ponieważ czasem można znaleźć jakiś cień. Więc nie wiem, jakie jest prawdopodobieństwo, że podczas swojego leniuchowania na plaży skała ci wpadnie na głowę. Zobaczymy, czy widać tutaj lotnisko. Nie wiem, zobaczymy, jakie to są jeszcze inne widoki z różnych stron. Rozpływam się. Jest chyba z 40 stopni. Samolot! Panie pilocie, dziura w samolocie! Pan poczeka. O, jaki widok! Szybko, bo nie zdążymy zobaczyć. Wspinaj się. Hop. Jesteś tam? Tak, to są bunkry. I jest nawet napis Ksenia <laughs> w środku. Tu chcesz wcisnąć głowę? Bo ty lubisz takie atrakcje też, tak? Zamknięte, przykro mi.
A myślałem, że zwiedzę katakumby.
Katakumby. Tu masz jakieś zniszczone jeszcze pozostałości ze schodkami i kolejnym wejściem.
Słucham? No zasypane. Powojenne jakieś, co? Ruiny. Widok piękny. Samolot rusza?
Tak, ale one w tamtą stronę wylatują.
No, no, no. Tutaj jak szliśmy na ten punkcik widokowy, żeby z góry zobaczyć, jak wygląda plaża i ten samolot, który tutaj lata. Wcześniej nie zauważyliśmy tego, ale już jak schodziliśmy, już praktycznie kierowaliśmy się do autka, zauważyliśmy, że tu jest takie małe przejście, mało niezauważone. Gdyby to osoby tak naprawdę nie stały i by nie czekały w kolejce, byśmy pewnie nie zauważyli i byśmy poszli po prostu prosto na parking. A jest to takie małe przejście, na którym na końcu znajduje się takie okienko z pięknym widokiem na całą plażę, wodę. I teraz tutaj czekaliśmy w swojej kolejności, żeby również wejść, cyknąć parę ujęć, film zrobić. Ale musicie się liczyć z tym, że jak tu przyjdziecie w środku dnia, będzie tu mnóstwo osób, będziecie musieli trochę czekać, bo my tak naprawdę czekaliśmy dobre 20 minut. Nie wiem, może więcej. Ale w końcu aż nadeszła tutaj nasza pora, nasza kolej, więc czekamy, zaraz wam pokażę, jak to wygląda w 360. Okej, i nadeszła nasza pora. Idziesz wycieczka za mną. Uuu, co się dzieje? Ty, fajnie! Widzicie, widok też jest super, więc jeśli macie czas, musicie tutaj przyjść i też zobaczyć, jak to wygląda. No ale niestety musicie liczyć się z tym, że jest kolejka. Thank you. Bye. Bye.
Właśnie przyjechaliśmy tutaj w okolice Playa den Bossa. Zerkniemy na chwilę do jednego z beach baru. Prawdopodobnie to będzie Nassau albo Tanit. Ewentualnie jeszcze mamy tutaj w planie Ushuaia Beach Club, któreś wybierzemy z tych trzech. Coś sobie wypijemy na chwilkę, może sobie coś chrupniemy małego, ponieważ już mamy zaplanowany wieczór, jeśli chodzi o kolację w innym miejscu, więc za kilka godzin będziemy jeść kolację oficjalnie, więc nie ma co teraz się objadać, obżerać. Wejdziemy tutaj do jednego z beach baru, żeby zobaczyć, jak to wygląda od środka, żeby też Was zachęcić, jeśli byście chcieli tutaj w przyszłości też zahaczyć i podjechać. I może jeszcze urywek Playa den Bossa Wam pokażemy, jak wygląda ta plaża i całą resztę później. Jesteśmy w Nassau. My tutaj zamówiliśmy pina coladę bez alkoholu i ja dostałam tutaj drinka. On się nazywał Coco, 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 Euro Spoko. Coś Coconut, no to jakaś taka inna, za 15 euro. I zobaczmy, jak on wygląda, czy smakuje, czy warto przychodzić do tego miejsca. Jest tutaj DJ na miejscu, również jest restauracja podzielona tutaj właśnie z tarasem. Jest duży, ogromny barek, który naprawdę wygląda super, ponieważ cała ścianka jest w alkoholu. No i do tego jest też tutaj obszar plaży prywatnej z łóżkami, z sofami, więc można tak naprawdę spędzić cały dzień. Jest to duży obszar, no naprawdę mają tutaj dużą część plaży, jak na restaurację, razem tutaj z takim koktajl, barem, tarasem. Teraz spróbujemy zahaczyć o Ushuaia, o ten drugi beach club, który należy również do tego Nassau. Jest nieco dalej, nie będziemy się tam wracać, ale pewnie równie tak wspaniale się prezentuje jak ten. Zaraz to zobaczycie, jak tutaj z przodu to wygląda. Też jest tutaj sklep, gdzie można sobie kupić jakąś odzież.
Tu wejście jest do Tanit. Są tutaj małe ala ścianki. Jest gdzie zostawić samochód. Wygląda nieźle, co? No i samoloty nad głową latające. Szukamy Ushuaia Beach Club. Tutaj się znajduje tuż za hotelem Ushuaia malutki parking, więc musicie patrzeć po odchodzących tutaj uliczkach, czy macie parkingi, ponieważ wzdłuż głównej alei Playa den Bossa są parkingi, no ale zazwyczaj to są te główne miejsca, gdzie wszyscy się kierują. Więc musicie mieć po prostu oczy dookoła głowy, żeby szukać miejsca parkingowego, gdzie możecie zostawić autko. No, mówię wszystko przede wszystkim do osób, które tutaj autami jeżdżą, ale osoby piesze nie będą miały z tym problemu. <laughs> Magiczne przejście. Playa den Bossa. Ushuaia Hotel. I zaraz zobaczymy, jak ten beach club wygląda tu. Ha, okazało się, że już mamy tutaj 7. godzinę wieczorkiem i niestety oni się już zamknęli i nie mamy możliwości tutaj wyskoczyć na drinka. Miejsce wygląda się fajne, jest muzyka, no tam wiadomo, że coś z DJ-ki leci. Tak jak widzieliście, taki ala ogród magiczny według <laughs> ich nazwy Magical Garden. Teraz jesteśmy na Playa den Bossa, więc tutaj jest bezpośrednie przejście z hotelu przez ten beach bar na plażę. A skoro już jesteśmy tu i mamy jakieś 20 minut luzu, zanim pojedziemy do wypożyczalni oddać autko, to sobie może wyskoczymy na jakieś lody, jak Kamil zaproponował, i uciekamy stąd. Więc to będzie nasza ostatnia wizyta na plaży tutaj, ponieważ jutro cały dzień będziemy poza Ibizą, bo płyniemy na Formenterę, więc sobie tutaj pochodzimy i zobaczymy, co możemy przy okazji tutaj sobie chapnąć. Jak widzicie, my tu mamy przejścia takie obok. Tutaj z mojej tej strony jest ten wejście od plaży do Ushuaia Beach Club, również od strony ulicy. My tutaj się trudziliśmy, by znaleźć miejsce parkingowe. Znaleźliśmy, a tu Ushuaia nas nie chce. No cóż. Nasza przygoda na wyspie tutaj imprez na Ibizie się właśnie już kończy. Tutaj przed lotniskiem macie napis, przy którym bardzo często ludzie robią sobie zdjęcia, filmy końcowe, takie na przykład jak ja. Życzę Wam wszystkiego dobrego, serdecznie Was zapraszam na urlop na Ibizę. Widzimy się może następnym razem tutaj ponownie. Trzymajcie się, pa!